Dobra. A.
Co to walnęło?
Tu koło mnie jest gościu. Może podniesiesz mnie?
Eee, czekaj, gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę. Musisz być tak daleko, że ja cię nie widzę. O kurde.
No.
O kur...
Następnym co możesz wziąć. Wziąłeś samolot?
Nie.
Czołg jeszcze. Gościu przed tobą był.
Był, ale właśnie dostał w ryj.
Będzie. No to ode mnie, gościu ci wychodzi.
Aj! Dostał za sto dwadzieścia pięć, nie?
R S C.
Wiem, że ludzie się na przykład też e, czepiają tego, że kurde zabi- ten, strzelasz do kogoś i nagle wyskakuje ci, że zadałeś obrażenia za sto dwadzieścia pięć, jakim cudem, przecież on już powinien być martwy, coś ten deseń. Ale z drugiej strony, no kurde, no weźcie pod uwagę to, że koleś miał pancerz i na przykład, nie wiem, zabraliście sto procent pancerza.
No, no, no. Awansujesz na dowódcę drużyny.
Dobra.
A no i co? Mamy punkty i co dalej?
No i teraz bronimy.
To oni muszą przejąć.
Tak.
Kurde, jak ci idzie?
No spoko. No gościu by się nie ruszał?
Kurde! <laughs> Dopiero co to zbudowałem. Fuck.
Kiedy łupie, łupie.
Fuck, czołg jedzie! <laughs> O kurde! Czołg jest na A.
Dzięki za apteczkę, bo... Na dachu są, Paweł. Czy był?
Ja jestem na moście. Przy tym A cały czas i tak... Ciężka sprawa.
Na tym dachu, tam.
No ja pieprzę.
Widzisz?
Czekaj, bo kurde, no ja, ja nawet nie wiem, o jakim dachu ty mówisz, a ja jestem na moście.
Mm, już mnie zabił. No tam. No przy, nad, prze, e, nad, gdzie ty, kurde, jesteś?
A, tam jest suczysyn. Po drugiej stronie rzeki e, snajper.
No dobrze, już pozabijałem paru.
Niestety nie mogłem się już na tobie odrodzić, nie zdążyłem.
No to na punkcie odradzania, jak możesz. Którego nie właśnie nie ma.
Ja pieprzę.
Messerschmitt ten. Słyszysz tak? Mm.
No.
Jeb, jeb.
Ściągnąłem snajpera po drugiej stronie rzeki.
Tego na ten, co nas, nas tu ściągał wtedy?
Nie wiem, możliwe. Drugi. Także któryś na pewno.
Ja tam domek im rozwalę gnoją.
Czołg na mostku.
Jest na mostku czołg? Weź mi go zaznacz, bo nie widzę.
Mhm. Czekaj, bo kurde, teraz to chwilowo, z nim napieprzam się.
No bo ja mam ten działo, ten przeciwpancerne.
Tam jest koleś.
Wyskoczył mi.
O fuck. Shit! Ten czołg się gdzieś tam wycofał, nie?
No nie wiem właśnie.
W budynku są tam. Czekaj, zaznaczę. Tam w tym budynku są.
Dobra, biegnę. Flary rzuciłem. Nie ma, nie jest. Tej nie ma ich.
Wyparowali. Może się ewakuowali w ostatniej chwili.
To jest w innym budynku. Nie żyje.
Ła, snajper, kurde. Aj. Suczysyn.
Biegają gdzieś tutaj.
Tam jest snajper. Jezu, ale ciężko się. Przemieszcza się.
Już szmato. Jest tak słońce wali. Nie widzę.
Kurde, a na tym moście to się masakra tam dzieje, nie?
Kurde.
Fuck, a miałem się na tobie właśnie odrodzić.
Ej, czy nie mogę się odrodzić u mnie?
No właśnie, nie ten ci wyskoczył.
Ja idę na ten most właśnie, tam na wprost, przykampić.
Czołg jedzie mostkiem.
Widzisz, w którym miejscu on jest?
Kurde, no nie mogę przejść przez to gówno. Zaraz ci go tam. Uuu.
Tam gościu jest na tym.
Na moście był gość, dostał w ryj, ale za mostem chyba coś jest, wiesz?
Dobra.
A, i przeszedł na naszą stronę. Mostku, po prawej stronie mostku. Pod mostek się chowa.
Widzę. Dostanę. Słyszę jak... No właśnie. Słyszałem, jak gościu biegł.
No kurde, oni tu gdzieś kampią, wiesz, tak po krzakach, pod mostem.
Ale my już przyjmie mało.
To dobrze.
Coś dostałem, ale... Czołg. Gościu przy moich zwłokach jest.
A ty byłeś gdzie? Na B? Ła, fuck.
No.
No my jesteśmy na A, kurde, sam powiedziałeś, żebym przeszli na A. Jezus!
Kurwa. Kurde, spadłem! Śmierć od upadku.
Zawsze o tym marzyłeś, nie?
Ja. Kurde, zasrany dym.
Ha.
Kurde, nic nie widzę, nie? Co tam jest? <laughs>
Gościu w czułkę dostał.
Kurde.
Kto mnie kurde blokuje?
Daj sobie spokój, tyle chłopa stanęło za tobą.
Wypierdziela, bo mnie zepch spychają gnoje.
Aj, dostałem, fuck. Leżę. Koło ciebie.
Gdzie koło mnie? O.
Dobra, ktoś mnie podnosi. Nie, ja się wycofuję, bo kurde, tam nie ma co kampić tak bardzo. Nie mam amunicji.
Ja tam łupie gość. No kurde!
O shit, wzięli artylerię, nie?
Spalili mnie. Ja.
Wow, co to pieprzło? Samolot chyba wziął ten.
O, to, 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 to. To jest kurna tygrys. Człowieku czuje się jak w tej misji, w tym, w Call of Duty. Koło mnie tygrys wlech.
A czemu?
No koło mnie tygrys jeździ.
Ja on się nie ruszy, kurde, żeby nam pomóc, nie? Fuck, ej no ja pieprz... Ej, jakim cudem oni stoją u góry nad workami? Tutaj musimy przytrzymać alfa, bo beta, e, ten, brawo przejmujemy, nie?
No jo, ale tutaj jest...
Ale ich tu jest.
Gościu dostał bułę. Z ilu? trzystu pięćdziesięciu metrów.
Na moście sobie, wiesz, gdyby się położył i...
Przejmiemy A.
Rozmieszczam ładunki.
Oj, dostałem w plecy. Kurde.
Kurde, dostałem.
Bronić się! Utrzymać cel!
Nie, na czterdzieści jeden tysięcy to pewnie nie mam szans, nie?
Nie wiem, nie wiem.
Fajnie by było tu zbierać, kurde, czterdzieści jeden tysięcy i tak na ten most przypieprzyć ten e, rakietę V jeden, nie?
No. Łajza. Hm. Debil.
Co się stało?
Gościu wszedł, nie chciał mnie z noża. Ja się odwróciłem mu z rewolweru w twarzyczkę trafiłem.
Musimy zdobyć ten cel!
No i dupa. K M X był.
Lek! Trup.
trzydzieści jeden tysięcy, kurde.
O, Gromik podniósł, spoko. Ja.
Trwało.
Ja tam na drugiej rzece walczę.
Potrzebne nam wsparcie artyleryjskie.
<laughs>
Prosimy o ostrzał tej pozycji.
Tu mogę iść na most, bo tygrys stoi.
Zaraz zobaczymy.
Wiesz co gościu odwalił?
Co?
Ja mam postawioną tutaj ten. Ten znacznik od odradzania. Czekał za mną, nie?
No.
Parę razy mnie postrzelił. Ja go ten. Ja go rewolwerem potraktowałem, później no, później siekierą.
Aha. Litości nie było.
No widzisz, kurde.
No niestety, takie czasy, nie?
Chciał być fajny, ale mu nie wyszło.
<laughs> Ja chciał być fajnie. O shit! Kurde, spadłem na dół, no. Śmierć od upadku, no, na drzewie praktycznie.
No to też przyjemna mapa.
Zwycięstwo.
Posnaj, posnajpiłem sobie sporo.
No, fajna jest. Podobała mi się ta walka na moście, wiesz?
Mm.
Tak bardzo zwarte i tak dalej. Fajna. Nie było takiej sytuacji, że e, jak już przejęliśmy, to przeciwnicy nie mieli szans.
O.
Fajne było, podobało
A. Dalej. Aras. O, tu też można sobie posnajpić trochę. Tak jak nie lubiłem snajpowania, teraz mi lepiej idzie.
mi się. No bo no, trzeba poćwiczyć zawsze, nie?
No.
No ładnie, żeś wyciągnął trzydzieści cztery na czternaście. Nice.
Z snajpy samej.
Kurde.